52-letniego Mirosława B. z Wałbrzycha i nieposiadającego stałego miejsca zamieszkania 52-letniego Zbigniewa S. policja zatrzymała we wtorek po południu, krótko po tym, jak na trasie Świdnica-Wałbrzych, na wysokości jednej ze stacji benzynowych w Mokrzeszowie, z Mercedesa ostrzelali z broni śrutowej pięć autobusów. Jak wynika ze śledztwa, w Świdnicy autobusy MPK dwukrotnie ostrzelano przy Alei Niepodległości, a raz przy Westerplatte. Przy Jodłowej, Wałbrzyskiej i Wrocławskiej śrutem dziurawiono wiaty przystankowe. Strzały oddano także do jednej z kolektur totolotka oraz osobowego samochodu. Łącznie prokurator postawił 18 zarzutów. Mężczyźni odpowiadali będą za umyślne spowodowanie katastrofy w ruchu lądowym, zagrażającej życiu lub zdrowiu wielu osób, narażenie na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia oraz zniszczenie mienia. Sprawcy poddani będą też badaniu psychiatrycznemu, ponieważ nikt nie jest w stanie racjonalnie wytłumaczyć ich zachowania. Mężczyznom grozi od pół roku do 8 lat pozbawienia wolności.